Hej wszystkim, z tej strony Jajuu, a dzisiaj powracam do was z zadziwiającymi nowościami, gdyż te potwierdzają, iż Midas aktualnie pomaga siódemce w konflikcie z U R i w dodatku to on odpowiada za przejęcie Daily Bugle przez siódemkę i ich ostateczne zwycięstwo. Wszyscy odnieśliśmy wspólną wiktorię, jednakże nie każdy z was osiągnął ją w pełni, bo do uwieńczenia zwycięstwa siódemki potrzebujemy przyjemności, okazji do świętowania, jakie dostaniecie na stronie InstantGaming, na której to możecie kupić tanio gry, doładowania do PlayStation i Xboxa, a także co tylko wam się tylko przyśni. Gdyby tego było mało, to w opisie macie link do konkursu. Wystarczy, że wpiszecie, jaką nagrodę chcielibyście dostać i to tylko tyle. pięć sekund roboty za możliwość zdobycia za darmo trzynastu i pół tysiąca widolców lub nowego LEGO Star Wars Skywalker Saga. Tylko głupi by nie skorzystał, także życzę wam powodzenia, a teraz bez dalszego przedłużania zaczynajmy. Wczoraj doszło do aktualizacji kontentu, update'u dwadzieścia kropka jedenaście, z czego niektóre ze sekretów znajdziecie na moim TikToku, także tam koniecznie wpadajcie, bo z okazji dobicia do dziesięciu tysięcy followów będę miał dla was konkurs na starter paki oraz widolce, a tylko pierwsze dziesięć tysięcy osób się na to załapie, także już teraz followujcie, naprawdę warto. Midas w tym, jak i w poprzednim sezonie pojawił się naprawdę wiele razy, czy to poprzez, że na wyspie mogliśmy znaleźć plany maszyny zagłady, jego wizytówki czy członków Alteru ukrytych w bazie urojonego reżimu, którzy to z tygodnia na tydzień coraz mocniej ingerowali we swoje stanowiska. Aktualnie wiadomo jest, że sabotaż reżimu to tylko kwestia miesięcy. Julka i Marigold zapewne czekają na rozkazy, aby wysadzić U R od środka, a moje spekulacje i mowa o tym, że Midas jest wśród nas, najpewniej się już sprawdziły. Niezależnie od tego, czy kibicujecie U R czy siódemce, warto powiedzieć, że bitwę o Daily Bugle zwyciężyła siódemka, jednakże przy asyście bardzo ważnej persony, bo przy asyście Midasa. Jeżeli ktoś nie pamięta, jest to logo duchów, czyli organizacji, która była przykrywką dla Alteru. Midas użył organizację duchów, czyli specjalnego działu reżimu, do tego, aby cały U R upokorzyć, a także zwyczajnie wydostać się z pętli. Wykorzystał swoje siły oraz wpływy do tego, żeby uwol-, uwolnić się spod wpływu doktor Slone i całej reszty organizacji w jego wielkiej intrydze, która jak widać po dziś dzień ma miejsce. Midas aktualnie przejął tą miejscówkę, pomagając całkowicie siódemce, co tylko potwierdza fakt, że ten ma jakiś cel w tym, aby uwolnić wszystkich pętlarzy. Ewentualnie uwolnienie pętlarzy będzie to tylko efekt uboczny jego planu, którym prawdopodobnie będzie zniszczenie urojonego reżimu. Siódemka już niedługo zacznie przejmować znaczną część wyspy, a po wygranej bitwie o Daily Bugle skupi swoje siły na aż trzech frontach, idąc po zwycięstwo. Już niedługo reżim zostanie zepchnięty do swojej bazy, a siódemka przejmie całkowicie północ, zachód i południe wyspy. Ciekawość jednak nie leży w bazach U R czy nowych granicach terytorialnych siódemki, a w jednej z lokacji, którą zniszczyli.
Jeżeli przyglądaliście się nowej mapie, to na pewno zauważyliście, że znajduje się tutaj sterowiec, za którym po prostu idzie ogromna smuga jakiejś ropy, jakiegoś paliwa, które wycieka, a to w związku z tym, że najzwyczajniej w świecie jeden ze sterowców urojonego reżimu, właśnie ten z Daily Bugle, został strącony i tutaj leży i zanieczyszcza wyspę. Jednakże co ciekawsze, w środku nic nie ma, co pokazuje nam właśnie ten rzut z trybu powtórki. Ponadto nie możemy tam zanurkować, żeby normalnie się dostać, ale to co o wiele ciekawsze, to fakt, że tutaj mamy pewną łódkę, która się pojawiła w sezonie trzecim rozdziału drugiego, czyli chyba dobre dwa lata temu na chwilę obecną. Także chciałbym jedną rzecz zobaczyć, ponieważ kiedyś na tej łódce były flagi oraz znaki Midasa, a dokładniej e, organizacji duchów, którą widzieliście przed chwilą, jednakże nie wiem, czy aktualnie się one tutaj znajdują. Także zobaczmy, czy tutaj może coś jest. Tutaj nic nie ma, także po prostu pójdę na górę, żeby nie przedłużać tego wszystkiego. Mm, tutaj także nie ma. Na... Nie, niestety nie ma. Wiemy jednak, że ta łódka należy do urojonego reżimu głównie po tym, że znajdują się tutaj skrzynki, które po prostu do nich należą i na których możemy zauważyć ich logo. Aktualnie, tak jak mówiłem, siódemka rozpoczęła ofensywę z kilku frontów, jednakże na początku wzięli front południowo-zachodni, na którym to, jak możecie zauważyć, aktualnie dzieje się bitwa o miejscówkę Kanion Kamienic, bodajże się tak nazywa, dokładnie tak. No i tutaj również możemy znaleźć siły U R u oraz pomagać siódemce. I zobaczmy, jaki teraz będzie boss na tej lokacji, jeżeli uda nam się pokonać pierwsze dwie fale reżimu. Jeżeli uda nam się przetrwać drugą falę, to jak dobrze widzicie, pojawia się jeden z wysłanników klucznika, także nie jest to nic specjalnego. Naprawdę myślałem, że może pojawi się kolejny boss, ale pewnie tak się będzie działo, kiedy U R będzie traciło miejscówki i na przykład pod ich bazą będziemy mogli później znaleźć na przykład jakiś doktor Slon e, lub Gunnara, e, którzy wyjdą, żeby po prostu protektować swoje miejscówki, ale to się jeszcze zobaczy. Wy tymczasem pamiętajcie o kodzie jajuuyt w Fortnite'owym sklepie, a także o tym, aby zostawić lajka oraz suba, a także wpadnijcie na mojego TikToka. Ja tymczasem życzę wam wszystkim miłego dnia, trzymajcie się i cześć!